Siemano kolano, drodzy widzowie! Dzisiaj będziemy robić najlepsze kilofy, jakie istnieją w Minecraft, które niszczą wszystko! O, jest z nami Fairout.
Wszystko?
Wszystko!
Siema!
Dzień doberek!
Elo! <laughs>
Jak myślisz, czy te kilofy sprawią, że serwer wywali? Bo na odcinku Fairouta wywaliło.
No wywaliło właśnie.
Tak.
Bo mój serwer jest za jakieś 10 zł.
<laughs> Tak, więc kibicujcie, żeby serwera nie wywaliło, bo są tak mocne te kilofy. Wbijajcie również do Fairouta, zobaczyć jego odcinek właśnie, jak mu wywaliło serwer, jak grałem z nim i robiliśmy te kilofy.
Jak mi wywaliło serwer.
Tak, totalnie wywaliło, więc tak, jak to się robi? Słuchajcie, drodzy widzowie, musicie zrobić najpierw sobie taki, wiecie, normalny, każdy na początku robi, na początku drewniany kilof, co nie? Skopuje drewno, drewniany kilof i ten drewniany kilof teraz potrzebujemy dużo kobla, żeby ten kobel zrobić taki magiczny. Zaraz zobaczycie, w jaki sposób. Robimy taki jakby piecyk, ale wypełniony z koblem na środku. Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi. <laughs> Jak myślisz?
To będzie...
O nie!
Ej, ej, ej!
Uważaj! Uważaj!
Ej!
Uważaj! Walka! Tyś!
Dawaj go!
Dawaj lamusa! Dawaj, ciśnij go!
<laughs> Jest!
Elo. <laughs> Rozwalone. Patrzcie, coś takiego. Cyk. Proszę bardzo. A, dobra, mam.
Potrzebujesz kobla? Masz.
Super cobblestone. Mamy super cobblestone i ten super cobblestone działa na takiej zasadzie, że potrzebujemy ich jeszcze 7.
Że...
I wtedy będzie nas stać na ultra mocny drewniany kilof, który już nie będzie taki zwyczajny, bo będzie miał enchant kopania całego chunku. W sensie czunka, pierwszego czunka.
Czunka, no. Czunka, no, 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 czunka.
<laughs> Będzie czunka czunki.
A ile masz już kobla?
Co?
Ile kobla? Bo ja mam 35.
Ja mam 12, ale spokojnie.
Ej, to... Zaraz starczy.
Zaraz wykopiemy. A, starczy już? Dobra, to idziemy.
Zaraz, zaraz, nie, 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 jeszcze nie teraz.
Jeszcze nie teraz?
Chyba.
To dobra.
Źle coś obliczyłem, bo ja jestem słaby.
<laughs> No, to jakby co, subskrybujcie kanał, zapraszam do sklepu na wojanshop.pl. Kolekcja tutaj tych czarnych koszulek i czarnych bluz jest teraz wyprzedawana, czyli jeżeli się wyprzeda, no to już koniec, nie wróci. Więc jeżeli chcieliście tą koszulkę z tym wzorem, to kupujcie póki jest, bo jak już zniknie ze sklepu, to nie będzie odnowienia stanu magazynowego. No i tyle, więc zapraszam, pierwsza linia w opisie. No i wydaje mi się, że już będzie gites, co ty myślisz?
15. Tu masz jeszcze 15, jak coś.
A, to czekaj, to za chwilkę. O, dobra, czekaj, to był super.
Dobra, dobra, dobra.
Jak on jest? Czekaj. O, dobra, mam go. 8 mam, dobra. Ty, to zrobię kompletnie tylko nowy kilof drewniany.
Lecimy!
I uwaga. Cyk, proszę bardzo. Chunk 1, kilof chunk 1.
O!
Widzisz?
A teraz mi szybko wykopiesz te kobla.
Tak. Tak, teraz ty będziesz mógł sobie tam, wiecie, na luzie będziesz mógł sobie kopać.
No. No, no.
I proszę bardzo!
Wow!
<laughs> I można tak kopać chunki sobie. O nie, co jest? Już zlagowało się?
Póki nie zlaguje serwera.
O. <laughs>
Nie, to był chyba...
O.
A serwer już nie wyrabia, widzicie? A to jest dopiero początek. Takie kopanie to jest nubowskie kopanie jeszcze, uwierzcie mi. Tutaj będą tak mocno kopane rzeczy, bo potem będziemy musieli mieć już ten kilof kamienny. I w jaki sposób robi się jeszcze lepszy ten blok? Już wam pokazuję, drodzy widzowie. Robicie tutaj...
A ja zbieram resztki po tobie.
A, <laughs> żywisz się resztkami. <laughs> Spójrzcie, widzowie, tutaj robimy coś takiego. Czyli z tych enchantowanych robimy super duper cobblestone. Super duper cobblestone.
<chuckles>
W ogóle fajne to są nazwy, nie? Super duper cobblestone.
No.
Wykopię sobie to drzewo. O, elo. <laughs> Wykopuję drzewo sobie tym kilofem, nie? <laughs> Elo!
O, właśnie! Nie pomyślałem.
No, no, to jest genialne.
Lol.
A drewno, no, przydaje się, co nie? Bo potem będziemy chcieli zrobić więcej rzeczy, no to elo. O, a liście? Ty, ciekaw jestem, czy liście też się rozwalą. Ty, też się rozwalają!
Tak?
Ale mocne.
A po co ci liście? A, bo takie stałe.
Tak, tak. Dla beki co tak.
Fajne.
Dobra, lecimy w takim razie z tematem. Teraz <laughs> chyba kopiemy się w dół.
<chuckles>
<laughs> Musimy wykopać teraz dużo kobla, aby zrobić drugą wersję tego kilofa, który będzie jeszcze potężniejszy.
No.
O, żelazo! A żelazo się przyda, bo z żelaza potem będziemy robić żelazny kilof, który również będzie jeszcze lepszy.
O! Caving. Nie! Szkielet, pomocy!
Gdzie ty jesteś? O nie, ty jesteś tak nisko już!
Nie!
Ja nie mogę.
Skacz do mnie, dawaj.
Co?
Do mnie skacz, dawaj.
Nie, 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 ja się podkopię na dół tym kilofem. Tak będzie bezpieczniej, lecę. O.
Dobra. Nie, nie, on tu jest dalej! A!
Opa, co on tutaj kombinuje ten szkielet? Ale nie, teraz do mnie będzie strzelał. Nie, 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 uciekamy od niego.
Jest nubek.
<laughs> Ewakuacja.
Pa, pa, pa.
Ten szkielet.
No.
<laughs> Widziałem to. <laughs> Dobra, moi drodzy widzowie, myślę, że teraz będzie nas stać na jeszcze lepszy kilof, ponieważ tutaj robimy... Patrzcie, cyk, cyk, mamy. Ile mam ich? 7, mam 7 super duper. To zrobię kilka też tobie, czekaj.
O, dzięki.
6 tobie mogę zrobić. Dobra, zrobiłem ci, rzucam tutaj 6 dla ciebie.
Dziękuję.
Dobra, no i super. No i teraz mogę zrobić kamienny kilof. A razem z kamiennym łączymy go z super duper cobblestone'em. Iś!
Uuu, uuu.
Uuu, jest, chunk drugi. Tutaj był chunk pierwszy. No i co? Jesteś gotowy, fairout? Zaczynamy, uwaga!
Serwer! Nie zwaliło.
Jo!
Wow!
Zaczynamy zabawę, fanato! Cyk! Ale tego już tutaj wylatuje! Co jest grane?
No.
Ale mocne, drodzy widzowie.
Ale kozak to jest.
To jest tak satysfakcjonujące.
Aaaa!
O! Co jest grane?
Dawaj go!
Pojawił się znikąd!
Dawaj go!
Czekaj, czekaj. Rozwalam go.
Dobrze.
No ja mam 0 HP!
Z dwóch stron!
O nie, to jest drugi!
Z dwóch stron! Z dwóch stron!
Uciekam! Uciekam! Chodź, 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 uciekaj, uciekaj.
A!
Stary, uciekaj, bo ja zginę. Czekaj. Iś.
Iś. O, zgiń! No co?
Kurde.
On jest nieśmiertelny.
Ginę. Kurczę, pół HP!
<laughs> Coś czuję, że fairout chyba zginie. Nie! <laughs> Fairout zginął. O kurczę, drodzy widzowie, co się stało? Nie wiem, nagle pojawiło się w moim eku 6 koksów. Trzymaj, trzymaj 3.
Co?
Tak, ja nie wiem.
Skąd to się wzięło?
Wydaje mi się, że po prostu Minecraft zobaczył, że nie idzie nam zbyt dobrze i nam chciał pomóc. Tak mi się wydaje właśnie. <laughs> Dobra, robię tutaj kolejne, ponieważ, moi drodzy widzowie, jak połączycie ten super duper cobblestone, zrobicie z niego super puper scooper cobblestone.
A.
I on już jest czerwony. I jak widzicie,
A to nie jest najlepszy jeszcze.
no to jeszcze właśnie nie jest najlepszy, to jest jeszcze taki lamusowaty w sumie, bo dopiero zobaczycie, jaki będzie żelazny, a dopiero zobaczycie, jaki będzie diaksowy. Łocie panie, diaksowe to bez podjazdu, co?
Żelazo? Masz żelazo?
Mam, zaraz tutaj zrobimy, o, tak, tak, a, ty już przepalasz, dobra. To ja tutaj zarzucę jeszcze kilka piecyków, żeby to, o nie, zniszczyłeś!
No. Nie!
<laughs> Dobra, cyk, cyk, tutaj zarzucimy wungla i zarzucimy żelazo, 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 cyk, cyk, okej.
Jaki nubek.
No i proszę bardzo, przepala nam się tutaj potężna ilość żelaza, więc będziemy mogli od razu, od razu, drodzy widzowie, zrobić żelazną wersję tego kilofa. Tylko potrzebujemy pełno cobblestone'a, więc żeby zdobywać szybciej cobblestone'a, ja tutaj zrobię taki patent i sobie go wszędzie tak rozdzielę, żeby łapać tylko cobblestone'a.
O, no.
No, to przyspieszy na pewno.
Dobre.
O, no i lecimy z tematem. Jeszcze tutaj tylko pochodnia. O ja! Ty, dokopałem się do jakiejś lawy tutaj. <laughs> Elo lawa, elo. Jakie to jest satysfakcjonujące. <laughs>
Ej, ja ci pomogę, dobra? Ty kop do przodu, a ja będę serwować pochodnie. Dawaj. O nie!
No, bardzo, bardzo dobrze. No kolejny! Ale teraz jesteśmy na koksach! Na sterydach minecraftowych. <laughs> Elo, rozwalony.
Nie.
Dobra.
Dobra.
Jo, mam prawie całe eku wypełnione cobblestone'em, stary, nie?
O. Dobra, ja stawiam pochodnie, bo jestem takim nubkiem, bo i tak nie będę kopać.
<laughs> Ojo! Ty, zaraz nie będę już tego mieścił wszystkiego. Dobra, to ja już zrobię...
Ja już myślę, ja jestem plecakiem twoim.
Aha, dobra, dobra. Ale czekaj, to łap tutaj to. I ja tutaj postawię...
O, dobra.
O, i zrobimy kolejne... No kolejne super duper te wariaty. Dobra, uwaga, ile z tego wyjdzie? 4 super duper, ale to za mało. Dopiero mam 18? Przecież to jest dramat, czyli łącznie dopiero mam 3.
<chuckles>
<laughs> Wyobraź to sobie?
Nie.
Okej, drodzy widzowie, mamy już wszystkie skraftowane. 8 tych wariatów, tylko potrzebujemy... O nie, stary, musimy wrócić się do tych piecyków, bo przecież tutaj było żelazo.
A, no.
<laughs> Zapomniałem o tym, ale dobra, mamy żelazo.
Więc trzymaj połowę z tego.
Dobra, dzięki.
I idziemy.
Robimy! A nie mam z drewna. Drewno masz. Masz?
Mam, dobra. Postawię tutaj, no. I będziemy mieć od razu, uwaga, cyk, cyk, myś, iś, iś, tyś, tyś. I uwaga, robimy, a, czekaj, najpierw jeszcze patyki, cyk, dobra, patyczki zrobione. Ja nie mogę, ja już się stresuję tym, co tutaj się zaraz wydarzy.
<chuckles>
Super, duper, nuper, buper, Ultimate Iron Pickaxe. Pickaxe, elo. I teraz jesteś gotowy, no?
Już masz? Dawaj!
<laughs> Ta ściana, ona teraz znika w tym momencie. 3, 2, 1, iść!
Ty!
O!
Wow!
<laughs> Co jest grane?
Co jest?
Nie, co się z nią stało, drodzy widzowie? O, kolejna!
Jo, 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 jo.
Możesz teraz zbierać sobie na luzie. O ja, a ja mogę to wszystko craftować sobie teraz, bo to jest taka ilość teraz tego wszystkiego.
Dobra.
Ja bym, wiesz co?
No.
Mam plan. Musimy podkopać się gdzieś na dół, głęboko na dół, co nie? I tam poszukać diaksów.
A ja mam włącznik co dalej.
O ja!
<gasps> Sorry.
<laughs> Dobra, kopiemy się na dół, elo. O!
Wow!
To jest niebezpieczne! Ty... Nie!
No nie, nie, uciekaj, uciekaj, nie kop pod siebie nigdy!
Nie! Uciekamy!
Aaaa!
<laughs> Ej, diaksy, tak.
Diaksy! Diaksy! I to ile? I to...
Jo, ile lawy!
Jo!
Dobra, łapię te diaksy szybko.
Tsunami lawy, uciekaj! Jeszcze tu są diaksy, zobacz! Za tobą.
Ej, faktycznie. Elo. Jo, ile tej lawy!
Co się dzieje?
<laughs> To jest lekka przesada, przyznajcie, drodzy widzowie. <laughs> To jest lekka przesada. Muszę aż zjeść koksa, bo jak na to patrzę, to <laughs> suszy mnie w gardle.
Ja.
Dobra, to tutaj oczywiście również będziemy teraz zbierać cobblestone'a. I teraz potrzebujemy go do super, duper, ultra, buper, uper dużo. Ale to już tak dużo, że to jest niemożliwe chyba, żeby go tyle zdobyć. Nie no, oczywiście nam się uda, tylko miejmy nadzieję, że do tego czasu nie skraszuje nam gry, bo to jest całkiem prawdopodobne.
No.
<laughs> Nie no, kibicujesz nam, fairout, żeby nie skraszowało nam gry?
A! Tak, pewnie nie wywali na pewno. Ja nie chcę do mechanika zakładać komputera.
<laughs> Ja tak samo. Nie, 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 ja tutaj wolę spokojnie sobie rozwalać rzeczy i nie ryzykować spalonym komputerem, bo to jest realne.
Ej, zobacz, do piekła.
Dobra, to kopiemy. Ja już sobie wszystko to rozdzieliłem i o! Dobra.
Ej, tu masz schody do piekła, zobacz.
Co jest grane faktycznie? Zrobiłeś? <laughs> Co jest grane? Czemu ty zrobiłeś schody do piekła? <laughs> Co? Czekaj, pokażę ci coś. Proszę bardzo. Za tobą zrobiłem ci przejście.
O, diaksy akurat, ale fart.
Kolejne diaksy. O ja, wszystkie spłonęły tutaj. A tu jest idealnie 11 poziom.
Ale tu jest, ile tego tu jest?
Patrz.
A, łop, parkour.
Cyk. O!
<gasps> Tam były jeszcze przecież my... Nie wiem, to jest zbyt duży fart.
No, przecież my mamy... Ja już mam 14 tych diaksów, nie?
Lol.
Wszystkie możliwe diaksy wykopiemy z tego świata, po prostu.
Patrz, i pod tym będą diaksy, wykop.
Uwaga.
Ja, uwaga. A nie, nie tym razem niestety.
Nie ma.
Jak? Ale to długo spada. Ty, a trzeba mniej więcej się umówić, kto kiedy kopie.
No.
Bo jak naraz będziemy kopać.
Ja nie kopię w ogóle, bo nie mam kilofa nawet.
A, bo ty nie masz tego kilofa. <laughs> O nie, najgorzej. Dobra, wszystko sobie tutaj pokraftowałem i z tego wszystkiego wyszło nam 42 super duper cobblestone'y. <laughs> Nie.
Ja nie mogę. Co to jest?
Stary, to będzie trwało godzinami po prostu kopanie, żeby wykopać tutaj. Widzicie, musimy, żeby mieć ten ultra, ultra duper muper, to musimy wykopać tyle, żeby...
A nie robimy ultra duper muper muper?
Tak, ultra muper duper guper buper.
A to robimy guper ultra?
Guper ultra muper! Wow!
Wow!
Kolejne diaksy! Okej, przyszedł czas na dun, dun, dun.
O.
Gdzie to jest? O, super puper scooper zmieniamy na super duper super puper scooper cobblestone.
O nie.
<laughs> I on, ja nie mogę, jaka długa, długa nazwa. I teraz, co?
Super skuper duper?
Scooper? Cooper. Potrzebujemy go 8 jeszcze.
A.
Czaisz, stary?
No.
8 ich. Jest tyle.
A to ja mam parę. Ja mam 3.
Masz? O, no to słuchajcie, drodzy widzowie. Będziemy tutaj dalej kopać. Czekaj, to był on? Tak, mamy już ich 4 łącznie. Ja nie mogę. Czyli jeszcze potrzebujemy ich 4. I wtedy będzie nas stać na kozacki najlepszy kill w tej grze.
O.
Okej, mamy 20 super duper puper tych bloków.
20.
Tak, 20. Jesteśmy w nowym miejscu, więc... O ja, to jest slime, patrz. Co tu robi slime ball? Okej.
O!
<laughs> Patrzcie, drodzy widzowie, jak zepsujemy ten teren.
O! Podejrzane.
Uwaga! Brrr. <laughs> Przed chwilą było tak pięknie tutaj.
Trochę miejsca.
Dobra, robię to, stary. Robię to. Zrobię przy okazji dwa takie kilofy, co nie?
Dawaj.
Żebyś ty też to miał, oczywiście, bo kopaliśmy to razem.
Mhm.
Więc, uwaga, cyk. Patyki, raz, dwa, dobra, kilof. Kilofy dwa. Ja nie mogę, aż nie mam miejsca wyku na to wszystko. Dobra, i robimy! Cyk, łączymy to. Ja nie mogę, chunk 4.
I Yeah!
<laughs> I teraz dla ciebie jeszcze tutaj. Cyk. Proszę serdecznie, proszę. <laughs> I teraz uwaga, drodzy widzowie.
O! Tak.
Ten kilof powinien sprawić, że stąd jak wykopiemy się, to do samej góry wykopie się. Czajcie bazę, do samej góry. Może nam zaciąć serwer, więc jeżeli wyrzuci serwer, to ja przepraszam.
Yeah.
Tyle budowania napięcia do takiej chwili, żeby <laughs> zmarnować.
Nie, ale mój komputer wybuchnie! Dobra, idę stąd, idę stąd, idę stąd!
Stary, nie, musisz przy tym być, chodź to zobaczyć, musisz.
No dobra, idę. Wracam.
Dobra, zaczynamy.
Wracam.
3, 2, 1 i GG serwer, chyba już koniec serwera.
Co jest?
O ja, ty!
<laughs> Lecą!
Lecą, no, ale ja mam totalne lagi, a ty?
Też!
No, ale zaraz może?
Dobra, dobra, zaraz może się... Ja coś czuję, że chyba przetrwa ten serwer. <gasps> Ty!
Przetrwał! Przetrwał!
Przetrwa! Tak!
Jest!
Cały chunk wykopany! Co? Co jest grane?
Chodź!
Ja, czekaj, czekaj, jeszcze...
Dobrze.
Muszą się wszystkie itemki chyba.
Jest! Jest!
O ja, dosłownie, dobra, pada itemkami.
Weź! Weź! Jesteśmy bogaci!
<laughs> Bogaci, tak, jesteśmy bogaci, drodzy widzowie.
Uaa.
Pada tutaj itemkami, jak widzicie. I spada woda, uważaj, patrz, spada woda na dół.
O nie, o nie!
<laughs> Ale to jest satysfakcjonujące, nie? Stary.
No.
I patrz, jak ona uderzy tutaj, BOOM! I całą tą tutaj lawę.
Nie, lag teraz będzie! Uaa.
<laughs> Dawaj, dawaj na zewnątrz wyjdziemy i sprawdzimy, jak to wygląda z zewnątrz. Taka dziura w ziemi, nie?
Dobra.
Co jest grane?
No.
O nie, co jest? Ja tutaj nie mogę <laughs> wyjść z tego. Czekaj. O.
Dobra.
Cyk, cyk, cyk. Okej, wyszedłem. Jesteś?
Wow.
O. Ale to jest grube.
Wow!
Ja, fairout!
Dawaj.
Let's go! Au! Ja. Ej, patrz, te itemki się unoszą do góry, widzisz to?
Aha.
Ale śmieszne. Dobra, stary, psujemy ten serwer chyba, co nie?
Nie!
<laughs> Rozwal, dawaj, dawaj, rozwal go, rozwal.
Proszę nie.
Rozwal serwer.
Nie, na pewno, na pewno.
Tak.
Też rozwalam.
Tak, dawaj. Rozwaliłeś? Nie.
Tak.
Rozwaliłeś, dobra, to ja też rozwalam coś.
Uaa!
Przytrzymam.
Dawaj, rozwalaj wszystko!
Przytrzymujemy i rozwalamy serwer. Aaaa, co jest grane? <gasps> Nie, mi się myszka sama obraca, nie?
Mi też.
<laughs> Ja nie mogę wycelować, nie, nie chcę.
Ja ciebie nie. A!
Ej, jeśli ten serwer jeszcze przetrwa, to będzie dziwne, bo tobie już dawno wyrzucił. Ja rozwalam kolejne rzeczy.
No. LOL.
Ej, ja rozwalam te rzeczy i to się nie robi. Zepsułem kilo.
Dobra, no to już ripse.
Nie!
Zwaliło mnie.
Wywaliło cię?
Tak.
<laughs> No to teraz mnie pewnie wywali, drodzy widzowie. <laughs> To jest za grube chyba.
Masz lepszy komputer.
A ja... Ej, mój komputer jest głośniejszy jakiś, nie? <gasps>
<laughs> Przegrzewa się.
Zrobił się głośny i mam jakieś ładujące się... O nie, dobra, wyrzuciło. Więc tak, drodzy widzowie, udało nam się zniszczyć serwer tak potężnym kilofem. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie, wbijajcie do Fairouta, ponieważ ten odcinek powstał dzięki niemu. No i zapraszam również do sklepu na wojanshop.pl, ponieważ ta kolekcja już się kończy. Ostatnie sztuki koszulek, a bluz jeszcze trochę zostało, ale również jak się wyprzedadzą, to koniec, już więcej tych wzorów nie będzie. Trzymajcie się i do zobaczenia. Pa, pa!